Sponsorem prognozy pogody jest KAI, Agencja Ubezpieczeniowa. Najtańsze ubezpieczenia w regionie.
Sponsorem programu jest firma Guitart. Garnitury dla każdego i na każdą okazję.
Sponsorem prognozy pogody są nowoczesne systemy grzewcze Hurtimex. Sponsorem prognozy pogody są nowoczesne systemy grzewcze Hurtimex.
Sponsorem programu jest firma Guitart. Garnitury dla każdego i na każdą okazję.
Sponsorem prognozy pogody jest KAI, Agencja Ubezpieczeniowa. Najtańsze ubezpieczenia w regionie.